Zwykły pokój, zwykły dom, zwykła sofa, zobacz sam.
I nikt nie spodziewa się, że cyferki żyją tam!
Jeśli tylko dasz im znak, to dzielnie skoro świt, ruszają całe rzędy cyfr. Gdy pojawią się kłopoty, to zawołaj cyfrę swą. Pomoże ci, gdy pecha masz i sytuację złą. Gdy niełatwe masz zadania i brakuje rozwiązania, już cyferki w drodze są.
Supercyfry.
Już cyferki w drodze są.
Znajdź schemat.
Dobrze, jedynko. Latająca kostka toczy się sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cyfra, którą wyrzucisz, oznacza liczbę pól, o którą przesuniesz się na planszy. Gotowa? Okej, latająca kostko, proszę potocz się. 2. Przesuwasz się o 2 pola.
Nie, chcę jedno.
No dobrze. Lubisz cyfrę 1. Jeśli ładnie poprosimy latającą kostkę...
1. 1.
I jesteś na polu numer 1. Zobaczmy, o ile pól przesuniesz się tym razem. O, śliczna cyferka. To 3. Ale ty lubisz 1.
1.
Niech będzie. I bardzo dobrze. Teraz jesteś na polu numer 2. I kolejny rzut. 6.
1, 1, 1.
No dobrze, dobrze.
1.
I tym sposobem dotarliśmy do pola numer 3. Wspaniale. O, zagramy jeszcze innym razem. Pa, pa!
Jesteśmy! Mamy połączenie!
Tu agent 108.
Jak sytuacja?
Jest kiepsko.
Ale już niedługo.
Spójrzcie.
Czekajcie, wrzucam to na ekran.
Wyglądają normalnie.
Tak, ale...
Do czego im to potrzebne?
Myślę, że ona wcale tego nie chce.
Mają kolejną rzecz.
Niezbyt interesującą.
Kolejna rzecz. Mają teraz trzy dziwne rzeczy.
Ojej! Zdecydowanie potrzebują pomocy, agencie 108.
I nie chodzi tylko o nią.
Dziwne.
I to też.
A to jest bardzo dziwne.
Dobrze, na pewno kogoś przyślemy.
Dziękuję.
Mam przeczucie, że to powinien być numer 3.
Tak, tak, tak! Tak, tak, tak!
Przepraszam, ale czas na start.
Hej, mamy kłopot, ktoś musi iść, by trudny problem rozwiązać dziś.
Kto dziś poleci, która cyfr?
Kogo wyślemy?
Numer 3!
Sprawdzam, czy pokój jest pusty.
No to zaczynamy!
3, 2, 1, 0! Skanuję w poszukiwaniu trójki. Skanuję cyfry. Trójka odnaleziona!
Hop! O tak! Numer 3 jest na miejscu.
Uważaj na dalsze problemy.
Tu agent 12. Teraz kłopoty mają dorośli.
Wrzucam to na ekran. Jejku!
Dziwne.
To wszystko jest bardzo dziwne.
Tu jestem, tu jestem!
Dobrze, będziesz nam potrzebna.
O! O!
Zdecydowanie dziwne.
Dam sobie z tym radę.
Dobrze, ale najpierw musimy zrozumieć, co tu się dzieje. Agenci, widzicie w tym jakiś schemat?
Tu agent 63. Myślę, że ma to coś wspólnego z trójkami.
Wrzucam to na ekran.
Ludzie dostają jedną rzecz, potem drugą, a potem trzecią.
I wykonują też trzy ruchy. Jeden ruch, potem dwa i trzy ruchy.
1, 2, 3. Jak trzy pierwsze pola na planszy.
Musimy się dowiedzieć, kto stoi za tym problemem.
O, chyba wiem. Pan Zagadka!
Dane na ekranie.
Pozwólcie, że wam powiem, co chodzi mi po głowie. Zadaję zagadki i odpowiedzi chcę. Me bańki, pytańki już zaraz połkną cię. Więc lepiej rusz głową, jakie rozwiązanie jest, bo na zawsze utkniesz w bańce mej, jeśli mi odpowiesz źle.
Ja się pana nie boję, panie Zagadko.
No proszę, śliczne małe trzy, takie dzielne, że z dzielności się skrzy.
Wiemy, jak wywołujesz problemy.
Brrr. To jaki jest schemat? Czy wiesz coś? Dalej, szybko, pokaż mi go.
Najpierw jest jedna rzecz, potem dwie, potem trzy.
O, bardzo dobrze, więc nie będę cię łapał. Gdybym miał ręce, nawet bym zaklaskał.
Znowu problemy z rzeczami.
Może tym razem trzeba je policzyć.
Ona ma jedną, dwie, trzy, a teraz cztery rzeczy.
5.
6, 4, 5, 6.
Wykonał jeden, dwa, trzy ruchy, a teraz czwarty.
Piąty.
Szósty. 4, 5, 6. Znamy schemat.
Poinformujmy o tym trójkę.
Czekajcie, w tej chwili nie mogę się z nią połączyć. Brak kontaktu.
Może Łamiłebek się połączy.
Dobry pomysł.
Wyślijcie moc Łamiłebka na pomoc!
Odpalam moc Łamiłebka. Kolejna część schematu to 4, 5, 6.
Wysyłam moc Łamiłebka!
Moc Łamiłebka wyruszyła. Ale czy jest już na miejscu?
Musimy pomóc trójce sprostać wyzwaniu pana Zagadki. To 1, 2, 3, a potem 4, 5, 6.
Jeśli pan Zagadka sprawia, że rzeczy dzieją się według schematu, to wszystko może się zdarzyć. Samochód będzie miał jedną kierownicę, potem dwie, potem trzy. Kierowca nie wiedziałby, której użyć.
Albo tańcząca krowa zacznie tańczyć na czterech nogach i wyrośnie jej piąta, a potem szósta noga. Następnym razem może...
Szybko!
O!
Martwię się, piątko. Wciąż nie ma kontaktu z trójką. Czas wykonać telefon awaryjny.
Gotów na połączenie ze wszystkimi supercyframi.
Wzywam wszystkie supercyfry! Wzywam wszystkie supercyfry! Straciliśmy kontakt z trójką!
No, trójeczko, samaś z tą grą. Jaki jest schemat? Czy znasz go?
Było 1, 2, 3.
I?
Poczekaj! Kostka! Kostka pokazała 1, 2, 3, potem 4, 5, 6.
A co jest potem? Czy już wiesz? Co jest po 4, 5 i 6?
O, nie wiem. Na kostce nie ma już nic po szóstce. A!
Wzywam wszystkie supercyfry!
Trójka zniknęła. Zupełnie nie wiemy, gdzie teraz jest.
Musi się jakoś z nami skontaktować.
Będę dalej próbować.
Schowam się do czasu, aż rozwiążę zagadkę. Co jest po 1, 2, 3, 4, 5, 6?
<laughs>
Chwileczkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak właśnie wygląda schemat. 7, 8, 9.
Do wszystkich! Odbieram wiadomość. 7, 8, 9.
Cóż, przyjacielu, nadszedł już czas. Jaki jest schemat?
7, 8, 9.
Chyba on jest znany ci, ale wygrasz, gdy pokażesz mi.
O, jak mam pokazać 7, 8 i 9? O tak!
I tak.
I tak.
Jej, tego to się nie spodziewałam.
Ha, pokazałaś schemat, ale nie tak gładko. Jest jeszcze czas na zabawę prędką z siódemką, ósemką, dziewiątką.
Nie, panie Zagadka, to niecne sztuczki.
Ale ja grać mam chęć. 7, 8, 9.
Nie, panie Zagadko.
Czas, by wszystko wróciło do normy.
Naprawdę dobra robota.
Wysyłam moc łamiłebka.
Zaczynam schemat. 1, 2, 3. I problemów ani krzty.
Odliczam dalej. 4, 5, 6. Każdy problem da się zgnieść.
Kończę schemat 7, 8, 9.
I już wszystko jest na 5.
Koniec zabawy, ale tu nudno. Wszystko normalne, no i trudno. <laughs> To już koniec mojego psocenia. Uciekam, bo wsadzą mnie do więzienia. <laughs>
Wracajcie trójko, siódemko, ósemko i dziewiątko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9!
Naprawdę dobra robota!
Cała i zdrowa trójko?
Dzięki siódemce, ósemce i dziewiątce.
Mamy wszystko na ekranie.
Mieli jedną, dwie, trzy dziwne rzeczy.
I robili 1, 2, 3 śmieszne ruchy.
To wszystko przez pana zagadkę.
Potem było 4, 5, 6 rzeczy i ruchów.
Ale ustaliłam następną część schematu. Przybyła siódemka, ósemka i dziewiątka i wszystko wróciło do normy.
Dobrze, Zero. Powiedz, kiedy zaczynamy schemat?
Teraz! 1, 2,
3!
4,
5,
6,
7,
8,
9! Hurra! Zastanawiam się, jaki będzie dalej schemat. Spróbujcie się dowiedzieć i zadzwońcie do Supercyfr.
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide, Studio Eurocom. Wystąpili Elżbieta Kopocińska, Joanna Pach, Krzysztof Szczerbiński, Grzegorz Drojewski, Aleksander Mikołajczak i inni. Reżyseria Ewa Kania, dialogi Beata Marszan, realizacja dźwięku Mieszko Machbuk, kierownik produkcji Ewa Borek.